Hej, cześć, witajcie, ziomeczki, z tej strony Charizard Kappa i dzisiaj witam was w odcinku, w którym będę mówił, jakiego skina dam na giveawaya. I już sobie wybrałem P90 Asiimov po testach bojowych. On kosztuje aktualnie 4,50. Bo ja nie będę wydawał więcej niż 5 euro, bo ja zbieram jeszcze na krzesło i nie chcę za bardzo wydawać. Więc to był taki wstęp przed odcinkiem. I to by było na tyle przed tym wstępem. Do zobaczenia w odcinku. Hej, cześć, siemaneczko, ziomeczki, z tej Charizard Kappa i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Jeszcze w wstępie zapomniałem powiedzieć, że ja mam akurat Steam Guarda i nie mogę kupować na razie rzeczy. Więc musicie jeszcze trochę poczekać, więc jeszcze poza odcinkiem pograłem sobie trochę i zdobyłem nam tak: różdżkę, kryształowy kostur wytężonych starań, rękawice z materiału pechowca, kapcie fusa, no i te różne. I nabiłem nam szósty poziom i mamy 17 grzybków. Idźmy teraz sobie do doktora Abawuru. Please, grzybki, grzybki, grzybki. Yeah! Boom! Kolejny raz grzybki. No to jak zawsze krótkie cięcie. To jest sztuczną osobę usza. Nie, bierzemy to. No to do zobaczenia po... Dobra, już jestem. Czekajcie, sprawdzę, czy się nagrywa. Tak, nagrywa się. Kurczę. O, nawet innego grzybka żeśmy znaleźli. To fajnie. Weźmiemy sobie to jak zawsze krótkie. Dobra, już jesteśmy. Nam się robi misja. Tak. Czy znajdziemy? Nie, nie znaleźliśmy grzyba. Siła zręczność. Ile to kosztuje? Teraz idziemy trochę pod tego. Pod hajs, żeby mieć na te. To teraz pójdziemy sobie wytrzymałość trochę i trochę obrażenia. Pupile, ma 75 poziom. Zbrojownia. Warto. Warto sobie to ja będę robił. Ja jestem w podróży.
Jestem 79 79 tysięczny chyba 913. No. To jest dobre piwo. No, dobre, dobre. To zobaczymy się po krótkim cięciu. Dobra, już jesteśmy. O, zły kradziej. Dostał po mordzie. Śmiecie. Do zbrojowni. Co to siła i zręczność. No nie wiem. No nie wiem, nie wiem. Teraz sobie pójdziemy trochę w te, żeby też coś było. Do zdolności uniku albo do obrony. Zaraz pod tym będziemy mieć już siódmy poziom, więc do zobaczenia po krótkim. O Boże, zagapiłem się i ten, nie widzieliśmy walki, no ale cóż. Weźmiemy sobie to i mamy siódmy poziom. Idziemy, a mieliśmy zawalczyć, kurde, dobra. Dobra, i my widzimy się po krótkim. Dobra, już jesteśmy, karczma już się robi. Dawaj, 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 mamy łup, tak, tak, tak. Okej. Dobra, idziemy na arenę. Może za tego zaatakujemy. Pyk. No i wygraliśmy na easy. On miał dziewiąty, ja miałem siódmy, nie? Gitara, no ale zdobyte punkty w rankingu, pozycje. Aha. No i to było easy. Tak, widzicie. Teraz może pójdźmy sobie trochę pod expa. Pójdziemy sobie do postaci. Trochę do zręczności. I trochę dodaliśmy sobie do ataku. Kliknij podobiznę, aby ją zmienić. O nie, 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 my takiego lubimy. Ups. <laughs> Przepraszam. Ja sobie tutaj oglądam, jak mi się to robi. Przepraszam bardzo za to, przepraszam, przepraszam. Więc zobaczymy się po krótkim cięciu. Jesteśmy już po krótkim cięciu. Zobaczymy sobie już nie 5 minut. To okej. O nie, nie, nie. O, to jest ten biedak. Typu biedak. Postać.
Za 6 minut będziemy mieć kolejną arenę. Czy kolejną będziemy mogli walkę stoczyć. Czyli widzimy się po krótkim cięciu. Już jesteśmy. No i nie zdobyliśmy nic tych żywier. A to szkoda. Postać. <clears throat> Dobra. Cios krytyczny, no w sumie. Też zapójdziemy. Na wszystko pójdziemy. Będzie gitara, dobra. Widzimy się po krótkim cięciu. Już jesteśmy. I zaś się zagapiłem. Pancerz 9. Pancerz 9. Bierzemy pancerz 9. I szczęście 2. Dobra, to widzimy się po krótkim cięciu. Jesteśmy już po krótkim cięciu. I dostaliśmy to. Sygnał. Nie. Dobra, to teraz to. Powoli będziemy już kończyć. Gdzie ja wchodzę? Chyba sobie coś kupię. Nie, tego nie, tego nie, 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 nie. A zakręcimy sobie jeszcze raz kołem za grzybka. I hajsiwo. Boom! 7000 typie. To... Okej. To widzimy się po krótkim cięciu. Dobra, jesteśmy już po krótkim cięciu. No, dostaliśmy tyle hajsiwa. Tyle. Tak. Kurde, warto nie mogę. Możemy już na arenie. Ups, przepraszam was znowu. Dobra, to widzimy się po krótkim... Dobra, witam już po krótkim cięciu i zapomniałem wam powiedzieć, że to przez Meeka właśnie wbiłem to 100 subów i przez jego grupę. Bardzo mu za to dziękuję. Po prostu mi się zapomniało w tym odcinku, gdzie już mówiłem, że mam to 100 subskrypcji, ale mi się bardzo, bardzo zapomniało. Znaczy zapomniało mi się i chciałbym to odrobić, żeby nie było, że za nic nie robię, nie? To przepraszam za to, że mu się zapomniało. Ja teraz to mówię, że przez niego to wszystko, że wbiłem to 100 subów. Bardzo mu za to dziękuję. Myślę, że on się będzie tak samo rozwijał. Znaczy, będzie się tak dużo, tak dużo rozwijał, aż dojdzie do 1000 albo miliona. Dobra, to widzimy się po krótkim cięciu. Witamy już po krótkim cięciu i to jest ostatni quest na dzisiaj. Idziemy jeszcze zawalczyć. Może z tym.
No i jak zwykle wygraliśmy. Postać mam już na ósmym levelu, to jest duży level. Nawet, nawet. <laughs> Więc ile byśmy mieli za tyle? No, nawet nieźle, nieźle. Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, to. Więc to było na tyle w tym odcinku. I jeżeli film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby nie ominął Cię żaden film na moim kanale. Nowy film na moim kanale. Więc do zobaczenia, cześć i czołem!